Wkrótce minie 5 lat, gdy w naszej ofercie pojawił się piec APE1000. Urządzenie, które głównie dedykowane jest do wypalania polimerów, wciąż generuje wiele pytań i wątpliwości pośród zainteresowanych zakupem klientów. I właśnie na te pytania i wątpliwości postaram się odpowiedzieć w tym filmie. Piec APE1000 zaprojektowany został do wygrzewania kuwet jubilerskich, w których zastosowano wydruki z żywic polimeryzowanych światłem UV. I tu trzeba zauważyć, że taka żywica, nazywana też polimerem, nie zachowuje się tak jak tradycyjny wosk jubilerski, który w początkowej fazie nagrzewania pokornie się topi i wylewa z kuwety, a przekornie w niej pozostaje w fazie stałej i jak przystało na ciała stałe, wskutek wzrostu temperatury zwiększa swoją objętość. W efekcie tego w formie powstają mikropęknięcia, które jak wiadomo mają ujemny wpływ na jakość wykonywanego odlewu. Drugą wadą żywic jubilerskich jest popiół, który pozostaje w reakcji jej niepełnego spalenia. Oznacza to, że teoretycznie w temperaturze 730 stopni Celsjusza, którą kuweta i tak musi osiągnąć, wszelki ślad po żywicy powinien zaginąć. I faktycznie, o ile w przypadku żywic renomowanych producentów, również tych konfekcjonowanych w kartridżach topowych drukarek jubilerskich, a co za tym idzie tych droższych, tak się dzieje, o tyle w chińskich czy tureckich produktach, często brandowanych przez firmy trzecie o raczej wątpliwej jakości, w tej podstawowej temperaturze 730 stopni popioły nie są w stanie spalić się całkowicie. Niektórzy z tych producentów wspominają o tym w instrukcji wypalania i chwała im za to, i sugerują wygrzanie kuwety w temperaturach wyższych, sięgających nawet 850 stopni Celsjusza. I tu na scenę wkracza piec APE1000, który posiada trzy cechy funkcjonalności umożliwiające prawidłowo wygrzać i wypalić problematyczną kuwetę z żywicą. Standardowy komorowy piec do kuwet charakteryzuje się przyrostem temperatury 10 stopni na minutę. Najczęściej, gdy jest nowy i szczelny, w trakcie użytkowania, zwłaszcza w mocno zmęczonych egzemplarzach, brak jest dostatecznej szczelności, zwłaszcza przy drzwiach, a drut oporowy w grzałkach jest mocno zdeformowany. Tym samym sama grzałka nie trzyma swoich parametrów. Taki piec może charakteryzować przyrost temperatury rzędu 7-8 stopni na minutę, a w przypadku pełnego pieca, czyli mocno obciążonego wieloma kuwetami, prędkość nagrzewania spada do nawet 5 stopni na minutę.
W przypadku niektórych problematycznych wosków, choć nie jest to regułą, konieczne jest bardzo szybkie rozgrzanie kuwety, tak aby wydruk żywiczny zapalił się i spalił, zanim rozszerzalność temperaturowa rozsadzi formę gipsową. Dlatego właśnie piec APE1000 posiada moc grzania zapewniającą przyrost temperatury w czasie na poziomie 15 stopni na minutę. Ponadto komora pieca ma kształt cylindryczny o średnicy 120 mm i wysokości 200 mm, okalającą wygrzewaną kuwetę, co zapewnia najbardziej efektywne oddawanie temperatury do kuwety, całkowicie nieosiągalne w piecach komorowych, zwłaszcza w sytuacjach, gdy wygrzewane jest nie jedna, nie dwie, a więcej kuwet. Tutaj warto zaznaczyć, że im mniejsza wygrzewana kuweta, tym szybciej się ona zagrzeje, a tym samym szybciej zajdą pożądane procesy. Ten model pieca wyposażony jest w system podawania powietrza z zewnątrz za pomocą na przykład najmniejszej pompki akwariowej. Włączenie takiej pompki na chwilę w początkowej fazie nagrzewania kuwety jest w stanie zainicjować zapalenie i szybkie spalenie żywicy, natomiast w wyższych temperaturach powyżej 700 stopni pozwala na skuteczne dopalenie popiołu oraz przedmuchanie wnętrza kuwety. Otwór dopustu powietrza do komory znajduje się w podłodze pieca, w centralnej jego części, co zapewnia precyzyjne jego dawkowanie w sam środek rdzenia kuwety. Jak wspomniałem wcześniej, standardowe piece nie posiadają zdolności do szybkiego nagrzewania. Nie posiadają również możliwości nagrzewania do wysokich temperatur. Wynika to głównie z konstrukcji i przeznaczenia takiego pieca. Piece komorowe, zwykle mieszczące kilka, czasem kilkanaście kuwet, maksymalną temperaturę pracy mają zaprojektowaną na około 800 stopni Celsjusza, a za rozprowadzenie temperatury po całej komorze pieca odpowiada zjawisko naturalnej konwekcji, czyli ruchu powietrza wywołanymi różnicami temperatur w dolnej i górnej części pieca. Naturalnym blokerem tego zjawiska są kuwety umieszczone w środku i im jest ich więcej, tym bardziej konwekcja jest zaburzona, a równomierny rozkład temperatury jest odległy od tego, co wskazuje regulator temperatury. Oczywiście im więcej i im bardziej upchane są kuwety w piecu, tym gorzej dla procesu, zwłaszcza gdy wygrzewamy kuwety z polimerami. Piec APE1000 posiada element grzejny zaprojektowany do osiągania temperatury 1000 stopni, więc nie tylko doskonale poradzi sobie ze spaleniem popiołu po żywicy, jak również może służyć do wypalania kuwet stosowanych w odlewaniu biżuterii platynowej.
Ktoś może teraz powiedzieć, że on odlewa kuwety z żywicami w zwykłym piecu komorowym i nie ma takiego problemu. I ja się zasadniczo z tym zgodzę, tak może być. Jest jednak rzesza jubilerów, którzy zmagają się z problemem przy wypalaniu żywic. Częstym zapytaniem, które dostaję od takich klientów, jest, dlaczego jak odlewam raz mi się udaje, a raz nie? Przecież nic nie zmieniam, a wychodzi jak na loterii. Moim zdaniem niestety tak będzie. Zwróćcie Państwo uwagę, że jest wielu producentów żywic do drukowania, podczas gdy producentów mas odlewniczych można policzyć na palcach jednej ręki. Nieraz sobie pewnie zadawaliście pytanie, który program odlewniczy zastosować do kuwety? Ten, który sugeruje producent masy, czy ten, który dostarczono z żywicą? O ile taki w ogóle dostarczono, bo z tym różnie bywa. Albo pytanie, przed którym staje odlewnik usługowy, który dostał do odlania choinkę wydrukowaną z polimeru niewiadomego pochodzenia i zastanawia się, jak ją wypalić. Piec ten pozwala zastosować pełen asortyment środków niezbędnych do prawidłowego odlania trudnych wydruków za pierwszym razem, nawet jeśli wiązałoby się to z zastosowaniem wszystkich dostępnych w nim funkcjonalności. Podsumowując, nie trudno zauważyć, że do wad tego rozwiązania bezsprzecznie zaliczyć można pojemność, która pozwala wygrzać tylko jedną kuwetę w cyklu. Oczywiście są rozwiązania pozwalające odlewać kuwety z polimerami w ilości większej niż jedna, ale to są już piece większe, najczęściej z obrotowym stołem, zapewniające równomierny rozkład temperatury o dużo większej mocy zainstalowanej. Z drugiej strony to, co jest dla jednych wadą, może być dla innych zaletą. Mały piec to idealne rozwiązanie dla małych zakładów jubilerskich, odlewających pojedyncze modele lub wszędzie tam, gdzie nie opłaca się odpalać dużego pieca do odlania jednej kuwety. Jeśli wciąż pozostają jakieś nierozwiązane kwestie lub pytania, to zapraszam do kontaktu lub pozostawienia komentarza pod filmem w serwisie YouTube. Dziękuję za uwagę.